Wydaliśmy 13 zarządzeń, które dotyczyło ustalenia podstawowych założeń i kierunków działania w zakresie bezpieczeństwa, zarządzania kryzysowego i obrony cywilnej naszego miasta w roku 2010, zmiany uchwały budżetowej na rok 2010, zmiany zarządzenia w sprawie wprowadzenia zakładowego planu kont, zmiany zarządzenia w sprawie ustalenia dokumentacji przyjętych zasad, czyli polityki rachunkowości dla Urzędu Miasta, zmiany w zarządzeniu dotyczącym wielkości zatrudnienia w poszczególnych komórkach organizacyjnych urzędu, powołania określenia zasad i trybu działania Komisji do spraw stypendium sportowych, ustalenia wzoru formularza wniosku o przyznanie stypendium, ustalenia składu osobowego Komisji do spraw opracowania projektu listy kandydatów na najemców lokali mieszkalnych w naszych zasobach komunalnych, powołania Komisji Przetargowej do przeprowadzenia przetargu ustnego licytacyjnego na sprzedaż prawa własności nieruchomości położonej przy ulicy Kruczej, stanowiących naszą własność miejską. Powołania komisji do przeprowadzenia naboru 4 kandydatów na wolne stanowiska urzędnicze w tutejszym urzędzie do spraw projektów Moje zmiany moim sukcesem finansowanego ze środków EFS. Przedłożenia Radzie Miasta sprawozdania z wykonania budżetu miasta Sanoka w 2009 roku, powołania komisji przetargowej do przygotowania i przeprowadzenia postępowania na wyłonienie wykonawcy na budowę oświetlenia ulic Rataja, Witosa, Sowia, Wilcza, Rysia w Sanoku, powołania komisji do spraw odbioru robót pod nazwą Budowa kompleksu sportowego w ramach programu Moje Boroisko Orlik 2012 przy szkole nr 1 w Sanoku. Poza tym 3 marca wspólnie z zastępcami Marianem Kuraszem i Stanisławem Czerwkiem oraz naczelnikiem Wydziału Edukacji i Kultury Fizycznej panią Iloną Penar oraz naczelnikiem Inwestycji i Remontów Kapitalnych Zygmuntem Borowskim spotkaliśmy się z Radą Rodziców Gimnazjum nr 2. Podczas spotkania wymieniliśmy, jakie działania prowadzi Urząd Miasta w celu poprawy infrastruktury sportowej szkoły, to jest budowę nowej sali gimnastycznej. Od jakiegoś czasu posiadam już konkretny projekt techniczny, ale dopiero teraz ogłoszony został nabór wniosków właśnie na infrastrukturę sportową w ramach RPO. Uspokoiliśmy Radę Rodziców, myślę, że i szkołę, objaśniając jej kalendarz inwestycyjny i zasady naboru. Zanim powstanie nowa sala, niezbędne wydaje się przeprowadzenie remontu małej sali służącej obecnie jako sala gimnastyczna. 4 marca wraz z wiceprzewodniczącym Tomaszem Dańczyszynem przebywałem w Warszawie w Pałacu Prezydenckim na spotkaniu miast zrzeszonych w Stowarzyszeniu Miast Kazimierzowskich. 10 marca wspólnie z trenerami gościliśmy naszego olimpijczyka Macieja Biegę z rodzicami. Był to moment do złożenia gratulacji wszystkim stronom sukcesu.
Sukcesu uczestnictwa naszego zawodnika w olimpiadzie, a więc rodzicom i samemu Maciejowi oraz trenerom. Następne spotkanie chcemy zorganizować z Katarzyną Bachledą-Curuś w miarę jej wolnego czasu wraz z rodzicami również podczas pobytu w rodzinnym Sanoku. 11 marca wraz z przewodniczącym Janem Pawlikiem gościliśmy rektorów Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej z nowo powołanym wicerektorem do spraw rozwoju, który przedstawiając nakreślił swój program, stojący przed całą zresztą uczelnią. 14 marca w krośnieńskiej hali Mosiru odbyło się podsumowanie pierwszej wspólnej edycji wyboru najlepszego sportowca podkarpackiego Trójmiasta Jasło Krosno-Sanok. W pierwszej dziesiątce znalazła się trójka sanoczan, wyróżnionych w tejże edycji. Marek Węgrzyk, piłkarz sanockiej Stali, olimpijczyk, łyżwiarz szybki Maciej Biega oraz okolista Ciarko KH Maciej Mermer. 15-17 marca przebywałem w Östersund na zorganizowanej specjalnie dla naszego miasta przez ambasadę RP w Sztokholmie promocji gospodarczej naszego miasta. W spotkaniu uczestniczyli przedsiębiorcy z regionu Jämtland. Na uwagę zasługuje fakt, że jedynie 6 miast polskich ma partnerów w Szwecji. Dla każdego z tych miast Wydział Gospodarczy Ambasady organizuje odrębne promocje. Tak się też stało w przypadku naszego miasta. 22 marca przebywałem w Budapeszcie na zaproszenie Polsko-Węgierskiego Komitetu Współpracy na doroczne obchody Dni Polsko-Węgierskich z udziałem prezydentów obu, pan prezydent Kaczyński nie dotarł z uwagi na chorobę matmy, był pan prezydent Węgier. Pragnę poinformować, że po Przemyślu i Krośnie, w których takie dni odbywały się w latach poprzednich, wspólnie ze skarbnikiem i sekretarzem złożyliśmy aplikację naszego miasta do organizacji tych spotkań w przyszłości, w najbliższej perspektywie czasowej. Najbliższe Dni Polsko-Węgierskie odbędą się w ramach rocznicy w Poznaniu. Więc ten okres wydaje się być dwu-, trzyletni. Mamy poparcie tak zwanej 14. dzielnicy Budapesztu, Zögle, jeżeli dobrze wymieniłem nazwę. Dzielnica ta wstępną aplikację partnerstwa dla Sanoka podpisała i chcą przyjechać do nich, do nas tutaj, skonkretyzować to partnerstwo. No nie ukrywamy, że przełożenie Budapesztu i ratusza miasta Budapeszt będzie nam pomocne w realizacji kiedyś tego zamysłu, aby miasto Sanok było gospodarzem takiego wielkiego, naprawdę wielkiego przedsięwzięcia. Wójtowie, burmistrzowie, prezydenci miast z Polski i z Węgier, prezydenci obydwu państw, marszałkowie sejmów, senatów, Senatu uczestniczyli w ciągu ostatnich 6 edycji. To wielka sprawa promocyjna dla miast organizujących to.